Dawaj drugą łapkę weźmiemy. O tak. No. A kuku. A kuku, Anielka.
Kocham zwierzęta. Moim marzeniem jest, by w przyszłości im pomagać oraz tworzyć dla nich bezpieczne miejsca.
Każde dziecko zasługuje na miłość i ciepły, rodzinny dom, ale nie wszystkie dzieci mogą go mieć. Na szczęście są ludzie, którzy chcą im pomóc i są to rodziny zastępcze. Są to niezwykli ludzie robiący niezwykłe rzeczy.
Dlaczego zostałem rodzicem zastępczym? Przede wszystkim argument, który podała moja żona w pewnym okresie naszego życia, że przecież bardzo łatwo adoptujemy psy, koty, inne zwierzęta. Czy potrafilibyśmy właśnie przyjąć do naszego domu obcego człowieka? Człowieka, który potrzebuje wsparcia, pomocy, pomocy na co dzień. Oczywiście są to małe dzieci w różnym wieku. Historia potoczyła się w ten sposób, że przez osiemnaście lat stanowimy rodzinę zastępczą dla dzieci potrzebujących takiej opieki.
Czy jest trudno być rodzicem zastępczym? Pytanie bardzo, bardzo z kolei trudne. Bywają trudne momenty, bo trudne to nie jest. Wychowanie dziecka nigdy nie jest łatwe. Wychowanie dzieci z różnymi chorobami, z różnymi naleciałościami też nie jest łatwe. Ale nie można powiedzieć, że jest stricte tylko trudno. Na pewno nie jest to łatwa rzecz. Wymaga poświęcenia, wymaga odwagi, no i wymaga wiele serca i miłości. Przede wszystkim. Chyba niczego więcej, tylko głównie miłości i serca.
Rodzicielstwo zastępcze oprócz trudów ma też najpiękniejsze chwile takie, w których my dostrzegamy w naszych dzieciach to piękno, których nie widzą rodzice biologiczni. Najpiękniejszą chwilą dla mnie jest, kiedy dziecko nabiera bezpieczeństwa u mnie w domu.
Czy żałuję decyzji założenia rodziny zastępczej? Nie. Uważam to za swoją misję. Zawsze chciałem mieć dużo dzieci. Wyszło inaczej. Chyba tam na górze jest zapisane. I to, co robię, kocham to, co robię i chyba bym tego nie zmienił.
Na terenie naszego powiatu funkcjonuje obecnie sto dziesięć rodzin zastępczych, w których przebywa około sto siedemdziesiąt dzieci. Wciąż jednak istnieje potrzeba utworzenia nowych rodzin, które zechciałyby przyjąć do własnej rodziny dziecko i zaopiekować się nim. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie zapewnia wsparcie dla kandydatów na rodziny zastępcze. Organizujemy szkolenia, podczas których kandydaci mają możliwość przygotowania zarówno siebie, jak i swojej rodziny na przyjęcie dziecka. Zapraszamy serdecznie.